Nasz projekt się już stworzył, pokazał na ekranie i teraz warto byłoby zobaczyć, co w nim jest. Przede wszystkim zamknijmy sobie tą stronę startową, zamknijmy sobie to. To się nam nigdy nie przyda. To jest aplikacja A P I, więc mamy dostępne kontrolery i mamy stworzony przykładowy kontroler. Ten przykładowy kontroler korzysta z przykładowego obiektu danych. To są rzeczy, które wyrzucimy i napiszemy sobie sami, ale one tu są w template'cie, tak żeby dać nam też trochę podpowiedzi. Ciekawą rzeczą jest sam projekt. Obecnie nie trzeba ani wyładowywać, ani otwierać osobnego edytora, żeby zobaczyć, co jest w pliku projektu. Jest to X M L, w którym są opisane właściwości naszego projektu. Czyli na przykład jaką, y, mm, konfigurację samego projektu żeśmy wybrali, czyli dot net Core Application trzy jeden. Tutaj będą wszystkie referencje, wszystkie nugety. Kiedyś nugety były osobnym plikiem, konfiguracja wszystkich nugetów była osobnym plikiem. Teraz, jeśli dodamy sobie jakąś referencję, dodajmy sobie na przykład Newton JSONa. Oczywiście możemy robić instalację również z Package Managera, ale okienkowo. Po dodaniu referencji widzimy ją w naszych package'ach, w dependencies. Ten podział tutaj na różne typy zależności to też jest bardzo fajna sprawa. Od razu wiadomo, czy coś jest nugetem, czy coś jest na przykład innym projektem. W pliku projektu mamy osobną grupę, gdzie mamy wszystkie nugety, które należą do naszego projektu. Co jest jeszcze ciekawego w pliku projektu i w projekcie, to to, że domyślnie wszystkie pliki, które znajdują się w folderze projektowym, są wciągnięte do projektu. Jeśli chcemy jakiś plik wykluczyć, to on się zapisuje nam w grupie wykluczonych.
Compile, remove. Natomiast cały folder dodaje się jako include, bo folder został pusty. Dlatego tutaj nam się dodał jeszcze jeden wpis. <clears throat> Tak samo jakbyśmy chcieli wykluczyć jakiś inny plik, wracamy do projektu, to on się dodaje znowu do tych wykluczonych. Czyli wszystko, co sobie wrzucimy do folderu na dysku, jest uznawane automatycznie za pliki projektowe.